Czy czujesz, że Twój rozwój zawodowy jest hamowany przez szefa, a firma traktuje Cię jak maszynę, z której korzysta, nie robiąc nawet serwisu? Masz wrażenie, że stoisz w miejscu, podczas gdy inni rozwijają swoje kariery. Jeżeli Twój szef regularnie odmawia Ci szkoleń i możliwości rozwoju, ten odcinek podcastu jest dla Ciebie. Dziś podzielę się z Tobą strategiami, które mogą pomóc Ci przełamać ten impas. Nazywam się Michał Kowalczyk i witam Cię w Excellent Work Podcast. Pierwszym krokiem, który warto podjąć, jest zrozumienie, dlaczego Twój szef odmawia Ci udziału w szkoleniach i nie wspiera Twojego rozwoju. Czasami powody mogą być prozaiczne: ograniczony budżet, limitowane zasoby ludzkie i strach przed każdym dniem Twojej nieobecności w firmie, czy też obawy o to, że Twoja wartość na rynku pracy znacznie wzrośnie, no i odejdziesz do konkurencji. Warto pogadać z szefem o swoich celach i aspiracjach zawodowych. Chodzi o uświadomienie przełożonym, że no, nie zadowala cię stanie w miejscu, no i że jesteś osobą, która chce iść dalej ze swoimi umiejętnościami, aby jeszcze lepiej pracować dla firmy. Rozmawiaj otwarcie o swoich potrzebach, no i planach na przyszłość. Warto przygotować się do tego typu dyskusji. Uwzględnij w rozmowie korzyści dla firmy. Możesz zastosować tak zwany value-based selling, czyli sprzedaż w oparciu o wartość. Tak, gdy chcesz coś wynegocjować, czasami można uciec się do metod używanych przez handlowców. Jesteś w stanie mniej więcej wyliczyć, ile firma zaoszczędzi na tym, że będziesz bardziej wykwalifikowany. Chwyćmy się przykładu z kursami Excela, no bo ten jest no, najbliższy mojej rzeczywistości. Jeśli dzięki kursowi Excela zaoszczędzisz trzydzieści minut dziennie, no to w skali miesiąca da Ci to jakieś dziesięć godzin oszczędności. Przemnóż liczbę godzin razy stawkę, no i może się okazać, że kurs zwróci się Twojemu pracodawcy już w pierwszym miesiącu. A Ty będziesz przecież pracować w firmie no pewnie znacznie dłużej niż ten jeden miesiąc. Zakładając nawet wypowiedzenie, to będzie przynajmniej trzy miesiące. Drugim krokiem może być maksymalne zdjęcie problemu szkolenia z barków Twojego szefa. Być może w jego głowie pojawiają się myśli typu: pracownik chce szkolenie, no to teraz będę musiał mu jakieś znaleźć. No mam tyle roboty, a on dorzuca mi jeszcze jakieś kolejne zadanie. Warto więc przyjść do szefa już z wybranym rozwiązaniem, ze znaną ceną i zakresem szkolenia. Przykładową rozmowę z szefem możesz zacząć od słów: hej szefie, pokazał mi się ostatnio w sieci sprawdzony kurs, no na przykład Excela. Czuję, że byłby bardzo przydatny w mojej pracy. Czy możemy o tym chwilę porozmawiać? Jeżeli szef się nie zgodzi, no bo na przykład jest zajęty, możesz poprosić go o wskazanie jakichś dwóch terminów na dosłownie dziesięć minut, abyście mogli zamienić kilka słów w tym temacie. Gdy już będziecie mieć okazję pogadać, no to możesz kontynuować waszą rozmowę słowami. Rozmawialiśmy ostatnio o ciekawym kursie Excela. Oprócz lekcji zawiera również wsparcie trenera, któremu można zadawać pytania. Cena jest bardzo konkurencyjna, to kurs online, więc będę cały czas obecny w pracy, ma kilkaset pozytywnych opinii, a osoba prowadząca jest odznaczona przez Microsoft. Jest też w firmie kilka osób, które byłyby chętne, więc możemy zaoferować to również zespołowi. W takim wywodzie od razu adresujesz to, że no nie musi niczego szukać, wszystko jest już znalezione.
Jest konkurencyjnie, więc zmieścicie się w budżecie. Jest online, więc będziesz w pracy. Nie stracicie na kilka dni. Na tej wysokości szefowi mogą jednak nasunąć się pytania w stylu, no a w jaki sposób ci się to przyda? Możesz mu odpowiedzieć. Dobrze sobie radzę z pracą w Excelu, ale czuję, że no jest pewien potencjał do doskonalenia i chcę go wykorzystać, aby jeszcze efektywniej pracować na sukces naszej firmy. Część pracowników boi się pytać o szkolenia w pracy w strachu przed tym, że szefostwo lub H R uzna je za no, niekompetentne, być może. Korzystając z powyższej odpowiedzi, można powiedzieć, że zabezpieczasz tyły, no bo przecież znasz narzędzie, no ale zawsze możesz znać je troszkę lepiej. Jeżeli szef zapyta cię, a po co ci ten kurs? Możesz skorzystać z gotowej odpowiedzi. Zależy mi na tym, aby moja praca była jeszcze lepszej jakości, a kurs pozwoli mi osiągnąć ten efekt. Wolę kursy online, no bo są tańsze od stacjonarnego, no i szybciej nam, jako firmie, się zwrócą. Michał odpowiada na pytania, no a to jest dodatkowy bonus, który przyspieszy moją naukę. Częstą obiekcją przy kursach online jest to, że z jednej strony te stacjonarne wycinają pracownika nawet na kilka dni, a z drugiej online, no to pewnie ludzie tego nie przerabiają. Może więc paść pytanie, a czy ty naprawdę przerobisz ten kurs? Na które możesz odpowiedzieć, no tak, to jest moja inicjatywa, wyszła ode mnie, więc naprawdę chcę pozyskać i wdrożyć tę wiedzę, aby jeszcze lepiej wspierać twoje działania swoją pracą w Excelu. To jest dobry argument, który pokazuje, że no nikt cię nie wysyła na szkolenie, co czasem jest odbierane przez pracowników jako tak zwane szkolenie za karę. Decydujesz się na nie, bo chcesz z niego skorzystać. Ta ścieżka powinna mocno ułatwić ci pozyskanie finansowania na szkolenia. Jeśli jednak by się tak nie stało, nie zapominaj o możliwościach rozwoju wewnątrz firmy, które to możliwości no, nie zawsze wymagają zgody szefa. Możesz angażować się w projekty międzydziałowe, gdzie nauczysz się nowych umiejętności i zdobędziesz doświadczenia. Wykazanie inicjatywy i zaangażowanie może przyciągnąć uwagę innych menadżerów i być może otworzyć ci drzwi do dalszych możliwości rozwoju w obrębie organizacji. Ostatecznie, jeżeli mimo wszystkich starań nie widzisz perspektyw na rozwój w obecnej firmie, niestety rozważ zmianę pracy. Kilka lat w kieracie robienia w kółko tego samego, no i takim cichym psioczeniu pod nosem, że masz już dość, niestety nie spowoduje, że nagle się coś zmieni. No, trzeba brać odpowiedzialność za swoją ścieżkę kariery. Rynek pracy jest dynamiczny, no i pełen wyzwań. Czasami jedynym rozwiązaniem może być po prostu znalezienie nowego pracodawcy, który doceni twoje ambicje, no i będzie wspierał rozwój zawodowy. Twoja kariera jest w twoich rękach. Nie pozwól, aby jakiekolwiek przeszkody zewnętrzne blokowały ci drogę do sukcesu. Bądźmy proaktywni, szukajmy rozwiązań i nigdy nie przestawajmy się rozwijać. Podsumujmy. Zrozumienie przyczyn, dla których szef odmawia ci szkolenia, jest tutaj kluczowe. Otwarte rozmowy o twoich celach i korzyściach dla firmy mogą ci pomóc. Przygotuj konkretne argumenty i gotowe rozwiązania, aby ułatwić szefostwu decyzję. Jeśli to nie pomoże, poszukaj możliwości rozwoju wewnątrz firmy lub samodzielnie. W razie potrzeby rozważ zmianę pracy na taką, która będzie bardziej wspierała twoje ambicje. No i powiem to jeszcze raz, twoja kariera jest w twoich rękach. Jeśli chcesz nauczyć się Excela i pozyskać finansowanie z firmy, możesz wybrać jeden z moich kursów, które znajdziesz na stronie nauka excela kropka p l, link w opisie. No ale nie jest to obowiązek. Wybierz takie szkolenia, które przyczyni się do rozwoju Twojej kariery. To nie zawsze muszą być szkolenia z Excela. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, wyślij go proszę do jednej osoby. Mówił dla Ciebie Michał Kowalczyk, a to był Excellent Work Podcast. Do zobaczenia lub do usłyszenia następnym razem. Trzymaj się, hej!